Witamy Państwa z dziedzińca Biura Wystaw Artystycznych Galerii Sztuki w Sieradzu. Moim gościem jest jej dyrektor, pan Tomasz Oszczęda. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie dyrektorze, w zasadzie to spotkanie ma jeden cel, aby rozwiać wątpliwości niektórych mieszkańców Sieradza, bo jeszcze niedawno zadawano mi również takie pytanie, co takiego się tutaj dzieje, że taki wielki parkan okala Biuro Wystaw Artystycznych.
Parkan pojawił się za sprawą remontu fundamentów Biura Wystaw Artystycznych w Sieradzu. Przypomnę tylko, że była to kontynuacja remontu, bo w ubiegłym roku rozpoczął się i zakończył się remont strony wschodniej fundamentów. W tym roku kontynuacja, czyli od strony południowej, północnej i zachodniej, zarówno na zewnątrz, jak i od strony dziedzińca.
Wydaje mi się, że te prace chyba były podstawowe, bardzo pilne i najważniejsze na ten moment dla tego obiektu.
Na tę chwilę tak, były to najważniejsze prace, ponieważ zabezpieczenie fundamentów jest zawsze bardzo ważne dla każdego budynku, zwłaszcza budynku zabytkowego.
Proszę mi powiedzieć, skąd udało pozyskać się środki na przeprowadzenie tych prac?
Prace były możliwe dzięki dotacji z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego pozyskanej jeszcze przez moją poprzedniczkę. To była kwota 75 tysięcy złotych przy wkładzie własnym powiatu sieradzkiego wynoszącym 79 tysięcy. Razem daje to dosyć pokaźną kwotę ponad 150 tysięcy. To była kwota, która pozwoliła dokończyć tę pracę przy zabezpieczeniu przeciwwilgociowym.
Oczywiście Biuro Wystaw Artystycznych, Galeria Sztuki normalnie w tym czasie funkcjonowała, była dostępna na zasadach niestety ograniczonych, bo sytuacja jest taka, jaka jest.
Oczywiście jesteśmy otwarci, prosimy tylko o zachowanie zasad wynikających właśnie z koronawirusa, z zagrożenia epidemiologicznego. Jesteśmy cały czas otwarci dla widzów.
To jest szczególny obiekt w naszym mieście, bo znajduje się w centralnej części Sieradza, poza tym jest to obiekt zabytkowy.
Tak, jest to obiekt zabytkowy, w zasadniczej części pochodzący z XIX wieku, ale jest też nowsza część od strony ulicy Ogrodowej, zbudowana w latach 20. Już XX wieku. Natomiast obiekt jest w całości wpisany do rejestru zabytków wojewody łódzkiego i funkcjonuje jako zabytek. Tak więc wszystkie prace, które są tu prowadzone i które są planowane ewentualnie do przeprowadzenia, muszą być skonsultowane i uzyskać stosowne zgody konserwatora zabytków.
Wszyscy miłośnicy sztuki doskonale wiedzą, że to jest perła W województwie łódzkim i na skalę Polski odbywają się tu triennale, które mają wspaniałą, bogatą historię. Niedawno piękna wystawa Martwej Natury, piękny album z tym związany. No po prostu jest grupa miłośników, artystów, którzy chcieliby w dalszym ciągu przyjeżdżać do Sieradza i wspólnie z Państwem organizować tego typu przedsięwzięcia. Co dalej, Panie Tomaszu, bo prac i środków, aby zadbać do końca o ten obiekt, jeszcze sporo.
Jest tego sporo rzeczywiście. Kolejna, najważniejsza rzecz do przeprowadzenia, jeżeli chodzi o remonty w tym budynku, to jest wymiana okien. To też będzie kontynuacja, ponieważ część okien już została wymieniona. I zanim zrobimy elewację, bo to jest jeszcze kolejna rzecz, zanim zrobimy elewację, chcielibyśmy wymienić resztę stolarki okiennej, wymienić też wrota, które tutaj znajdują się za nami, bo to też jest ważna sprawa, no ale wszystko wiąże się z kosztami oczywiście.
I tak jak Państwo słyszycie, naprawdę pracy jest dużo, pieniędzy jeszcze więcej. W związku z tym życzę, Panie Dyrektorze, tego przede wszystkim, żeby w ramach projektów jak najszybciej te środki przy udziale również powiatu zdobywać, żeby ten budynek mógł nas wszystkich cieszyć. Dlaczego na zakończenie zapytam, warto odwiedzać Biuro Wystaw Artystycznych i Galerię Sztuki w Sieradzu?
Dlatego, że jest miejscem wyjątkowym od wielu, wielu, wielu lat. Obejmując tę funkcję, wiem, że zdaję sobie sprawę, że poprzeczka jest bardzo wysoko postawiona. Ja postaram się doskoczyć do tej poprzeczki i zrobić wszystko, żeby nadal było to miejsce przyjazne artystom, miejsce przyjazne mieszkańcom naszego powiatu, bo nie zapominajmy, że jest to instytucja prowadzona przez powiat, a więc głównie dla mieszkańców powiatu, chociaż oczywiście nie tylko.
Z całej Polski przyjeżdżają tutaj, wspomnę tylko wspaniałych artystów, Dudę Gracza i nie tylko, którzy tu chętnie odwiedzali to Biuro Wystaw Artystycznych i tego również panu, panie dyrektorze, życzę. Tak jak Państwo słyszeliście, bardzo dziękuję za rozmowę, za udział w programie dyrektorowi Biura Wystaw Artystycznych Galerii Sztuki w Sieradzu, panu Tomaszowi Oszczędzie. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.